Na początku tego odcinka z góry Was przepraszam za głosy w tle. Nie wiem, czy to słychać, ale to moja zmywarka. Witajcie w piątym gameplayu już z Miłowa i dzisiaj przywitamy kolejną rodzinę Pleasant, tą oryginalną, razem z Danielem na czele. I tutaj Daniel wygląda trochę na takiego niezadowolonego. Może dlatego, że niedługo będzie już umierał? Cóż, możliwe. Trochę się nam ta rodzina rozrosła, ponieważ mamy tutaj 7 członków rodziny, czyli Daniela, Marysię, ich syna Graysona, jego żonę Meadow oraz bliźniaki Daniela i Emmę. Plus mamy pieska Leroy Merlin. Dla domu z pomysłem. W sumie nie wiem, czy nazwałam tak tego psa, trochę go skrzywdziłam. W sumie jeżeli chodzi o dom, to niezbyt się on zmienił, trochę go podrasowałam. Góra jest trochę zmieniona, jest bardziej taka, wiecie, kolorowa. Dodałam jedno pomieszczenie na taki jakby pokój z instrumentami. Tutaj jest pokój Graysona i Meadow, a tutaj jest pokój ich dzieci, czyli Emmy i Daniela. A oczywiście na dole, w ogóle czemu tu nie ma etażerek żadnych? Czekajcie, muszę dodać, bo tak łyso to łóżko wygląda. Boże święty. Teraz się będę godzinę zastanawiała, które wziąć. O, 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 to. I lampy, lampy, lampy. O, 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 dwie, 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 dwie. Ej, czemu to w ogóle jest drzewo w domu? Dzisiaj jest nieco trudniejsze zadanie, ponieważ mam do opisania 4 członków rodziny aż, no bo tych noworodków raczej nie będę liczyła. Daniel jest na emeryturze. Daniel już niestety nie chodzi do pracy. Na emeryturę odszedł dosłownie kilka dni temu i sobie na razie wegetuje w domu, a w wolnych chwilach spotyka się z Niną, hehe. Albo zajmuje się swoim mini ogrodem, któremu do ogrodu trochę daleko, ale stara się chłop, stara się. No i tak jak wiecie lub nie wiecie z odcinka poprzedniego o Ninie Caliente, to mają razem dziecko. I Daniel w ogóle chyba nawet nie wie, że ma to dziecko. W sensie w drzewie ono jest, ale nie ma go w kontaktach. Co do Marysi Przyjemniaczek stwierdziłam, że ona jest kobietą bardzo ambitną, więc nie będzie szła na emeryturę, tylko będzie pracowała aż do deski grobowej. Także na emeryturę się ona raczej nie wybiera, jest już sędzią, także fajnie sobie radzi w tej karierze politycznej. Może jakiś awansik jeszcze wleci, kto wie. W ogóle wow, ile oni mają tutaj znajomych. Dobra, to wszystko jasne. I taki właśnie mam plan co do niej, że ona będzie pracowała aż do śmierci, ponieważ jest kobietą biznesu i sukcesu. Grayson był jednym z pierwszych simów, których w ogóle posłałam do koledżu w tym Miłowie. Posłałam go razem z Bo i byli sobie właśnie razem. Oni są w ogóle mega dobrymi przyjaciółmi, zaprzyjaźnili się i mieszkali razem w tym koledżu. I ogólnie Grayson jest jedną z najmądrzejszych osób w Miłowie, naprawdę. On po prostu Ma tak fajnie tu porozwijane umiejętności, w ogóle jest bardzo ambitny i od dziecka już miał maksymalny entuzjazm, jeżeli chodzi o grę na instrumentach i w ogóle miał na maksa już w wieku nastoletnim to. Myślałam ogólnie o tym, żeby go wysłać do kariery może muzycznej, ale stwierdziłam, że mam już simów w tej karierze w dwójce, a po powrocie z koledżu miał bardzo fajne oferty pracy i zatrudniłam go w karierze, czekajcie, nie pamiętam jakiej, muszę sprawdzić. A, okej, w karierze artysty. No i powiem wam, że on tutaj naprawdę zarabia fajną kasę. I się chłop tak rozwinął, że naprawdę jestem bardzo dumna z niego. I nawet nie jest taki brzydki, ale widzę w jego twarzy takie serio idealne połączenie Daniela i Marysi. Tak, wiecie, taka idealna mieszanka tutaj wyszła, naprawdę. W sensie w głębi duszy liczyłam na to, że on będzie rudy, bo słyszałam, że właśnie ze związku Marysi i Daniela łatwo o rude dziecko, ale niestety no nie wyszło, wyszło czarne. A oto jest żona naszego Graysona, czyli Meadow, i ona jest simką miastową. Tak naprawdę wybrałam ją zupełnie losowo, nie miałam z kim go za bardzo związać. Myślałam, żeby mu kogoś w koledżu znaleźć, na przykład tak jak zrobiłam to w przypadku Bo Brooka, ale oni w sumie się już spotykali w wieku nastoletnim, mieli nawet fajną chemię, więc mówię, kurde, czemu nie? No mówię, ona nie jest jakoś idealnie ładna, taka bardzo piękna, ale jest w porządku. No nie jest ona jakoś wybitnie piękna, ale słuchajcie, no nie każdy sim musi być piękny, prawda? Nie musi mieć samych ładnych simów przecież. Ale tak z jednej strony ona mi trochę przypomina z twarzy Marysię, tak troszkę jest podobna, tak może z oczu, może z ust troszeczkę. Nie wiem, dla mnie ona wygląda jak jej córka trochę. Ona w koledżu nie była, ona jest sobie w karierze inteligencyjnej. Chyba nie ma takiego słowa nawet. Kariera Kurde mać. Inteligencja. Inteligencja. Niech będzie. Dopiero się rozwija, bo przed chwilą była w ciąży, więc nie chodziła do pracy. Tu ma 10 dni wolnego aż. No i w sumie o nich tyle. Oni obydwoje mają też pragnienie założenia rodziny, więc może zrobię im jeszcze jedno dziecko. Nie wiem, zastanowię się. A mnie pominęli. W ogóle ten pies jest brudny. Czy coś o psie będę mówić? <laughs> Nie wiem, on jest w jakiejś karierze show biznes, wow! Także Leroy Merlin pracuje w karierze show biznesu. Okej, będziemy grać nie wiem ile. Chciałabym, żebyśmy obejrzeli sobie śmierć Daniela. I nawet nie wiem, czy Marysia też nie umrze tego samego dnia, co on. 72 dni... Kurde, powiem wam, że nie wiem, kiedy oni umrą, ale on chyba na razie nie, bo ma platynową aspirację. Myślę, że Marysia może umrzeć wcześniej od niego. Niech ktoś umyje tego psa, proszę. W ogóle ten pies się tutaj zeszczał, fajnie, fajnie. Umyj tego psa może, bo on jest po prostu brudny, taki, że ja nie mogę tego przeżyć. Dobra, zobaczmy w ogóle, kto idzie do pracy i kiedy. Ty masz wolne jutro.
Ty też masz wolne. Spoko. Aha, wszyscy mają wolne. No i co ja będę z wami jutro robić? No i on też ma wolne, bo ma emeryturę. A, no to się fajna gra zapowiada, jak wszyscy mają wolne. O, dziecko się zesra. Ej, dlaczego ty na niego krzyczysz? Ej, uspokój się! Ej, no! Ej, co to miało być w ogóle? Ej, czy on się na niego wydarł, bo on jest brudny? Bo co, bo jestem brudny? Jak się na niego jeszcze raz wydrzesz, to inaczej porozmawiamy. Daniel, Daniel. Ja cię do tej pory lubiłam, wiesz? Ale ty się na psach wyżywasz, to ja cię już nie lubię teraz. No jaki debil! Ej, czemu on się na niego drze? Ja cię chyba to wcześniej uśmiercę, niż ci się wydaje. Ej, może tego umyjesz, co? Bo... Dobra, nie, bo dziecko płacze. Weź zmień mu tą pieluchę. Jezu! Nie lubię grać takimi wielkimi rodzinami, przysięgam. Wkurza mnie to strasznie. Jest jakaś inna wanna jeszcze? Dobra, umyj tego psa, proszę. Aha, tobie się chce spać. No co, idealnie, idealnie, nie? Dobra, to nie ty. Ty idziesz spać, a ty umyjesz psa. Bo ty jesteś tutaj najbardziej ogarnięty, jeżeli chodzi o potrzeby. Mam nadzieję, że dzieci będą piękne, a jak nie, to się zdenerwuję. Idź się umyj, pieseczku. No idź, bo ty tak się... Ej, skąd to się... To jakiś zlot psów, czy co? Co to się odwala? To jakiś... Ej, tu jest psi trójkąt! Ja! Tu tego w Simsach jeszcze nie było. Tego jeszcze nie grali. No, i on chociaż normalnie do niego zaczął gadać, a nie jak ten głupek jeden. Ożeż ty, psy się biją. A ten zamiast umyć swojego psa, to się na to patrzy. Ej, no ty nie masz nic ciekawszego do roboty, człowieku? Dawaj, Rambo, dawaj, Rambo. Ojej, jakie to jest smutne, jak ten piesek tak leży, ojeju. Dobra, umyj psa. Mówię ci po raz ostatni, jak nie umyjesz tego psa, to ci coś zrobię. A ty gdzie leziesz? Nie, to nie jest twoje łóżko, to jest twoje łóżko. A, on nie może tam przejść. No spoko. <laughs> Czy ten pies tu nie może wskoczyć, czy w ogóle o co chodzi? Bo ja nie wiem, czy on nie może tu wskoczyć. Może weź ten prysznic stąd wywal i... O, tu na przykład wstaw. O, teraz spróbuj tego psa umyć. Może teraz wskoczy. Może po prostu za mało miejsca jest w tej łazience. O, no i super! Piesek będzie umyty! Szczęśliwy piesek! Żre koperek. Jezu, ci się znowu nawalają. Ej, ten pies się z każdym <laughs> Jak ten kot w ogóle podskakuje do góry. O, nie mogę z tego. Łe, z kotem przegrałaś, ty głupia. Łe, dobrze ci tak. Ej, ona każdego zaczepia, ona jest jakaś nienormalna. Co się tu w ogóle dzieje z tymi zwierzętami? Ale ten kotek jest słodziutki, podoba mi się on. Jest taki ładny, taki puszysty. A ona jest głupia jakaś, każdego zaczepia, wiecie. Co ten kot tak jakoś łazi, jakbyś miał zes...
Czyli Daniel śpi, Marysia też śpi. No i super. A pieseczek tutaj się drapie. Czy ty musisz coś rozwinąć? To wypadałoby, żebyś sobie mechanikę rozwinął albo charyzmę. No wypadałoby, żebyś sobie coś rozwinął tutaj jednak. Ale nie wiem, czy teraz, czy żeby poszedł spać. A, możesz się w sumie pouczyć, czemu nie? W ogóle gdzie jest tu jakiś regał? A, tu jest regał, dobra. Ej, naprawdę, na tej parceli dzisiaj jest jakiś... Fajnie, dobra. Ja nie chcę mieć w kolejnym odcinku znowu karaluchów na posesji. Ja podziękuję, naprawdę. Ja się mogę założyć, że ten śmietnik mi rozwalił ten głupi pies o nazwie Hanach. Dobra, idź może spać, co? A, ona w ogóle na kompie jeszcze gra, zapomniałam. <laughs> XD. No, czyli możemy sobie teraz przyspieszyć czas i czekamy, aż pierwsza osoba Aha, ona już se wstała w ogóle. Nie idź tam, idziesz sobie siku, bo się zaraz zlejesz. A Daniel jeszcze śpi, rozumiem. Dobra, Daniel jeszcze śpi. Nie ma tak jak wstawać wyspanym o 3:00 w nocy. Możesz nakarmić te dzieci, jeżeli ci się bardzo nudzi w sumie. Na przykład Emmę możesz nakarmić. Bo i tak pewnie będą zaraz wołały, że a zeżryj se coś, a potem, nie wiem, potem możesz sobie na przykład iść pobiegać. Na przykład takie masz pragnienie, to możesz pobiegać. Sałateczkę sobie opierdzielisz dobrą. Ale bez sensu, że mają wszyscy wolne jutro, w sensie dzisiaj. Co ja mam z tymi ludźmi robić? Poćwicz sobie. No, Marysia się zajmuje gówniaczkami, idealna babcia. Ej, serio ciekawa jestem, czy oni dzisiaj umrą, wiecie? Jestem strasznie ciekawa. Się zaraz okaże. W ogóle ten pies się zaraz znowu zesika. Słodki bejbik, słodki Danielek. W ogóle jakie on ma oczka, nawet nie patrzyłam. Nawet nie patrzyłam w ogóle, jak te dzieci wyglądają, wiecie? One się po prostu urodziły i tyle. Wow, i to jest blondyn z niebieskimi, blondyn z brązowymi oczami, ale on będzie słodki pewnie. Takiego połączenia to jeszcze nie mam w Miłowie, jeżeli chodzi o chłopaka chyba. Emma też chyba jest blondynką o brązowych Jezu, ale słodka mieszanka, no ej, mega, naprawdę. Dobra, idź go tam odłóż z powrotem, czy nie, to jest ją. Nie, nie, aha, to jednak jest, to jest Daniel, dobra, to jest Daniel. Nie, <laughs> kurde, no. A, dziecko się znowu zesrało, fajnie, fajnie. Boże, mnie wkurzają te dzieci. Serio, w ogóle zajmowanie się dziećmi w Simsach to jest taka irytująca rzecz. Dobra, zajmij się tym dzieckiem. Zmień mu pieluszkę. I potem tutaj. No i potem te butelki musisz posprzątać koniecznie, bo one są ble. O, nawet pies ma dzisiaj wolne. No, idealnie się złożyło, że wszyscy mają dzisiaj wolne i będę musiała wszystkimi dzisiaj grać, niestety. Czy ty umiesz coś gotować? No tak se, w sumie. Ale możesz zrobić na przykład... O, naleśniki możesz zrobić na śniadanie. Kiedy przyszłaś ukraść gazetę, której nie ma. Mission complete, Kasia Langerak. Gdzie jest w ogóle pieseczek? Tu jest pieseczek, idź się poław z pieseczkiem. Pieseczku. O. Pochwal go za to, że sika na zewnątrz. Wow, on w końcu sika na zewnątrz. W ogóle, nie wiem, czy wam mówiłam, ale będę miała w jednej rodzinie w Simsach małe kotki.
I to będzie w rodzinie Dreamer. I powiem wam, że to był mój debiut, jeżeli chodzi o rozmnażanie zwierząt w Simsach 2. W trójce już kiedyś to robiłam, ale w dwójce jeszcze nigdy. I w ogóle jestem ciekawa, ile się w ogóle tych kotków urodzi. Gdzie jest Daniel? Daniel to w ogóle już tutaj umiera i on potrzebuje się tutaj umyć. Wiem, że jesteś brudny, widzę, widzę, spoko, ja widzę. On ma w ogóle chyba najlepsze relacje z tym psem z całej rodziny. W ogóle to on chyba przez jego pragnienie w ogóle tego psa zaadoptowałam, bo miał takie pragnienie, żeby mieć szczeniaczka. Czy ty chciałeś sobie zjeść? Obstawiam, że w sumie to nie, ale możesz sobie zjeść. W ogóle zepsułeś wannę. Gratuluję. <laughs> Wygoniła chłopa, lol. A Danielek sobie może na przykład <gasps> zadzwoń sobie do Niny. O, pogadaj sobie z nią. Swoją ukochaną kochanką numer 1. O nie, Nina is at work. Working. Dobra, idź sobie pooglądaj z nią telewizję, to sobie pogadacie, a ty idź zadzwoń sobie do swojego kolegi. Tak, pogadajcie sobie, a ty możesz sobie naprawić tą wannę, bo chyba... O, nawet piesek ogląda telewizję, ojej. On idzie do dzieci. Do swojego juniora. Juniora Daniela. No, możesz sobie z nim pogadać. A ty jak skończysz naprawiać wannę, to możesz swojemu psu w ogóle wyczyścić tutaj tą miskę i dosypać mu jedzonka. Ty nie masz się czym zająć, sobie możesz ćwiczyć przemowy. W sumie ty powinnaś sobie rozwinąć jeszcze jakąś umiejętność. Logikę powinnaś rozwinąć. Logikę, no, logikę. W ogóle też nie pamiętam, czy te dzieci będą dorastały teraz, czy dopiero się urodziły, bo dawno nie grałam w tej rodzinie, strasznie powiem wam. Już jakiś czas nie grałam. Nie wiem, kto dzwoni, ale zaraz zobaczymy. Może Bo? Daniel. Czemu ty do niego dzwonisz? No dobra, no, niech se pogada z nią. Czy oni umrą dzisiaj? Czy ktoś z nich dzisiaj umrze? Bo tak naprawdę to... Ale chyba jeszcze nie, wiecie? Chyba jeszcze jeden dzień został. Chociaż w sumie nie wiem. Zaraz się przekonamy. Mogliby już w sumie umrzeć, nie chce mi się nimi grać. Znaczy, granie emerytami jest spoko, o ile ktoś jeszcze inny jest w rodzinie taki młodszy, bo granie samymi staruchami jest takie, wiecie, no bezcelowe trochę moim zdaniem. W ogóle kładzenie noworodków na podłodze to jest moja ulubiona czynność, jeżeli chodzi o to, co simowie robią w tej grze. Dobra, zbliżamy się do godziny 18, więc zaraz zobaczymy, czy ktoś umrze. Zobaczymy, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa. Wydaje mi się, że Daniel nie umrze. Co do Marysi nie jestem pewna. Zobaczmy, czy ona umrze. Zobaczmy. <gasps> Oh my god! Your time has come, Marysia! Oh no! Nie przeskoczysz tego. Twój czas nadszedł. O Boże!
Ej, w ogóle Angelika nie dostała tego. Nie dostała spadku po matce. Dostała tylko Liliana. XD. Jakiś Kennedy dostał hajs. Za co on dostał ten hajs? Ej, to dziecko na podłodze. Nie, no to jest hicior. Biedny Daniel, biedny Daniel 1, biedny Daniel 2. Boże, patrzcie na tego psa, jaki on jest smutny. Biedny Leroy Merlin. Kiedy matka twojego męża umiera, a ty myślisz o jego starym. Nieładnie, moja droga, nieładnie. W sumie kto by o nim nie myślał. Da. No i tyle z tej naszej Marysi zostało. No i Danielek jeszcze żyje. Daniel jeszcze się trzyma, ale obstawiam, że umrze pewnie lada dzień, także to będzie zapewne jego już ostatni dzień rozgrywki. I myślę, że na tym momencie możemy zakończyć. No trochę się smutno zakończył ten odcinek, ale spodziewałam się, że ktoś umrze i właśnie podejrzewałam, że będzie to Marysia, ale no niestety na każdego przychodzi ten czas. Dobra kochani, to wszystko na dzisiaj, także dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście mega Was zachęcam do zostawienia subika, łapki w górę i komentarza, będzie mi bardzo miło. I ja się z Wami żegnam dzisiaj, także życzę Wam miłego wieczorku i trzymajcie się do następnego, cześć!